I witam Was ponownie. Jesteśmy na stoisku Urzędu Miasta Katowice, gdzie powie mi Pani dokładnie, co jest tutaj promowane i o co dokładnie chodzi w tej całej inicjatywie z aktywnością fizyczną.
Właśnie promujemy aktywność fizyczną dla ludzi, którzy wolą spędzać czas przed komputerem, bo wiadomo, są tutaj Mistrzostwa Świata w grach komputerowych, więc większość z tych ludzi jednak spędza go przed komputerem. I Urząd Miasta zdecydował, że przy takiej wielkiej imprezie, gdzie milion ludzi się tutaj naprawdę przechadza wokół, spróbuje zapromować sprzęt sportowy. A przy okazji można wygrać malutkie pamiątki z Katowic. Także ludzie próbują tutaj walczyć, spalają kalorie.
Wydaje mi się, że to bardzo dobra inicjatywa. Co jeszcze Pani może powiedzieć ogólnie o całym tym stoisku i jakieś dodatkowe szczegóły może?
Stoisko jest, cały sprzęt jest z Bażantowa, z Bażantowo Sport. Jest to duża hala nowoczesna z hotelem. Oni współpracują razem z Urzędem Miasta, również chcieli trochę ten sport zapromować i chcieli, żeby ludzie, którzy na przykład nie mają pieniędzy albo czasu na chodzenie na siłownię, mogli sobie przećwiczyć taki sprzęt tutaj.
Jak widać, inicjatywa jest bardzo szczytna, bardzo dobra. Również to popieram, choć może po mnie za bardzo tego nie widać. No a teraz zobaczymy, jak ja sobie radzę z takim biegiem.
Udało się spalić 30 kalorii. Jak widzicie, nie jest to trudne. Polecam aktywność fizyczną. A teraz pora uzupełnić je 300 kaloriami. Idziemy na obiad.